Cezary Pazura zaszokował wyglądem na ramówce Polsatu. Metamorfoza, która budzi wiele pytań. Cezary Pazura zaskoczył wszystkich podczas prezentacji jesiennej ramówki Polsatu. Legendarny aktor pojawił się w zupełnie nowym wydaniu, z miejsca wywołując lawinę komentarzy. Fani przecierali oczy ze zdumienia. Jesienna ramówka Polsatu zebrała tłumy gwiazd. Polsat jak co roku zorganizował wyjątkowe wydarzenie, oficjalną prezentację ramówki na jesień 2025. To moment, w którym stacja odsłania wszystkie karty, pokazując zarówno nowe formaty, jak i kontynuację ulubionych hitów. Po spokojniejszym okresie wakacyjnym, jesień zapowiada się intensywnie, powracają takie programy jak Taniec z Gwiazdami, Twoja twarz brzmi znajomo, czy Nasz Nowy Dom. Zdecydowanym zaskoczeniem dla widzów była również informacja o przeniesieniu programu Milionerzy z TVN do Polsatu. Hubert Urbański wraz z legendarnym teleturniejem trafił do nowej stacji, co już teraz wzbudza ogromne emocje wśród fanów. Tłumnie zebrani dziennikarze i widzowie czekali jednak przede wszystkim na gwiazdy, które tradycyjnie zjawiły się na ściance. Cezary Pazura nadal na topie. Na wydarzeniu nie zabrakło oczywiście największych nazwisk stacji: Katarzyna Cichopek, Maciej Kurzajewski, Krzysztof Ibisz, Paulina Sykut-Jeżyna, a także Ewa Wachowicz. Jednak największą sensację wywołał Cezary Pazura, który pojawił się w zupełnie odmienionej wersji. Aktor to absolutna legenda polskiego kina, gwiazda zarówno ról dramatycznych, jak w Psach czy Tato, jak i komediowych, kultowe, Killer, 13. Posterunek, Chłopaki nie płaczą. Prywatnie jest ojcem czwórki dzieci, a z obecną żoną Edytą Pazurą od wielu lat tworzy jedną z najstabilniejszych par show biznesu. Fani cenią go za poczucie humoru, dystans do siebie i szczerość, którą pokazuje m.in. na swoim kanale YouTube, gdzie opowiada kulisy zawodu aktora. Żona Pazury również coraz śmielej rozwija się w mediach, razem tworzą niezwykle charyzmatyczny duet. Cezary Pazura zszokował wszystkich swoją metamorfozą. Od lat mówi się, że Cezary Pazura świetnie się trzyma, zarówno jeśli chodzi o wygląd, jak i kondycję fizyczną. Aktor znany jest z aktywnego trybu życia i zdrowego podejścia do starzenia się.
Jeszcze tej wiosny, podczas prezentacji ramówki wiosennej, wyglądał niemal tak samo jak zawsze, uśmiechnięty, energiczny, z klasycznym fryzem. Jednak teraz, na ramówce jesiennej, pojawił się siwy, z wąsem, co dla wielu było szokiem. Wyglądał jak emeryt, co kompletnie nie pasowało do jego dotychczasowego wizerunku. Widzowie natychmiast zaczęli spekulować, czy to efekt starzenia się, czy też przygotowanie do roli. Wszystko wskazuje na to, że zmiana ma związek z nowym projektem, w który zaangażował się Pazura. Fani liczą, że wkrótce zdradzi więcej szczegółów, a Metamorfoza okaże się kolejnym genialnym wcieleniem jednego z najbardziej wszechstronnych aktorów w Polsce.